Dzień dobry. Dzisiaj przeprowadzamy kolejny wywiad z, z kibicem Gwiazdy Chudów oraz Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. oraz ich y, kolegom ze sztamy FC Moje pierwsze pytanie jest takie następujące, czy wasza sztama dalej się gdzie trzymać? Tak, no zawsze, zawsze, zawsze razem. Ja, to ja też może opowiem coś innego na ten temat, kurwa! Jesteśmy ja nie do zajebania, kurwa! To ja kurwa! Jezuski kurwa! A takie pytanie, dlaczego pan ma taką dziwną maskę? No bo kurwa, jak ten ci kurwa, i tym gazem, kurwa, ja się kurwa, dychać nie dali, kurwa, nie? No, Czyli no, wy ty... też się bijecie z policją? No jeba nie, ty kurwa! A kurwa, A A b, kurwa! No, a kurwa. No, a taba i kurwa. kurwa. A czy nie myślicie, że wasza sztama może się zerwać? Yeah, ja, nie, no, ja, co ty mi to zaraz mnie bane Tak, się, kurwa. FC Jezuski i Gadeusz zawsze No zawsze, kurwa. Widzę tutaj jeden kolega z ekipy FC Jezuski jest bardziej wypakowany. No, Czy boj, pan coś bierze? Okej, okay, koszty są ko, o, się jedzie, no to Ej, ej, ale, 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 ale kurwa, ja to może wypakowane, ale ja mam. Dajcie się, kurwa! No, ja mi <gadł> kiedy o tym, no, takie Jakie stoi, nie? 250 za treningu, ja? Ale myśmy się budowali, to tak, wystarczy, że mam ofity, kurwa, nie? A? Ja, ja trenuję kupu kumpu, pum ci kurwa, przypierdolę podbródkowego, da. to, kurwa? Co, zamires, kurwa? Dobra, kurwa. mi jakieś pytanie, co tam, jak odpawek, kurwa. Ile ćwiczy ten, mai-tai? Kurwa, od urodzenia. Także z brzuchami mnie stara to ta blaszna matę, kurwa. To jest jako kurwa, z zbulatki... O kurwa, ja miałem dwa lata, wiesz, to byłem, kurwa, na złoty medal, kurwa, na mistrzostwa, nie? Bo tak, że pod nogami, tak jak kurwa, nie? I tak ja... Tak jest, no to prawda, powiem wam. Tak, tak. Tak, tak. Taka, o, taka, kurwa. A czy pan, tam, y, z FC Jezuski, ćwiczy jakiś ten, jakieś walki? Szczery no, walki? No, ja ćwiczę, kurwa. Tam, tam. To jest takie, tak... tak. Uy, ja, tam,

go, go, Betlejem. Kurwa, ty Kurwa! kurwa, ja, kurwa. kurwa ja pierdolę, kurwa, dwóch pięćdziesięciu o nich z kurwa. Kurwa, ja to za ustaw? No, kurwa, oni ze sprzętem, a my to Oni to się no. kurwa. No i tak byśmy mi no. kurwa. No. Kurwa, właśnie, no. Oni no. tu z pałkami, no. Pryszem, no, kuja, kurwa. A, czy kroi się jakaś kolejna ustawka? Nie. to się kroi, kurwa, kroi się Betlejem, kurwa. Tak, wiesz, no, ja ja my, my ja ja graliśmy w tej jenuskiej gołowo-betlejem, go kurwa, taka kota, że kur, kurwa, rozpierdolił my No to kiedy, kiedy będzie ta kolejna ustawka? Nie możemy no, podać, no bo... Kurwa, co ty, co ty, kurwa, już jeden pierdolony? Dobra, tak. już na jakiego, kurwa, koluma, nara. Nara, kurwa.